Wszystkiego najlepszego, skarbie.
Ojej.
To prezent ode mnie.
Czy to piesek? Powiedzcie, że tak. O! Ach, tato, przecież obiecałeś!
Nie! Pies to wielka odpowiedzialność.
Ja chcę psa! Ja chcę psa!
Hey! <laughs> Oh.
Och, tata nie pozwala, ale nie mogę cię zostawić. Ech, chodź, hm? No chodź. Tata nie może nas zobaczyć. Jesteś gotowa, Sara? <laughs> Chodźmy.
Hmm? Huh? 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 Huh?
A? Wow! O, moje okulary. Hmm? Nie lubię psów. A? <laughs> To tylko zabawka. <laughs> Zabawka, <laughs> zabawka.
Och, było blisko.
Huh? Oh. Oh. Huh?
Gdzie ona jest? Hej! Gdzie się podziała?
Uh.
Hej! Udało się! Chodźmy do mojego pokoju.
Aj. A co to za zapach?
Grzeczna dziewczynka.
Uh.
Muszę cię gdzieś schować.
Hmm. Huh. Uh-huh. Whoa! Oh.
O, cześć, tato.
A? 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 Mm.
Co się dzieje, tato?
Mm. A, Lili, umyj stopy. A.
Co? O, damy radę do jutra. O,
Uh.
to ciebie powinnam umyć.
Huh?
Zobaczmy, co tu mamy.
Ooh.
Sara, jesteś gotowa?
Lili!
Tato, myję włosy. Daj mi pięć minut, tylko pięć minut. Już wiem.
Lili! A?
He, tato? Hej!
E, mm, mm.
Ale jesteś ciężka?
A? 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 A, dla prawdziwych mężczyzn.
Och, dobrze, że cię znalazłam.
Uh-huh. Hmm. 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 Hmm.
Co ci się stało, Sara? He? O, okej, zamówmy jedzenie dla piesków. Hmm.
Hmm. Oh.
Kurier przyjdzie jutro o dziewiątej.
Um. Ah.
Dzień dobry, tato.
Gdzie są moje buty?
Ech, e, nie wiem.
Hmm.
Co ty robisz?
Przestań, oddaj mi to.
Mm.
A, dzięki.
<laughs>
Lili, a gdzie mój krawat?
Oh.
Dziękuję. Twój krawat jest tutaj. Wszędzie zostawiasz swoje rzeczy. Och.
Lili, a moja marynarka gdzie jest?
E.
Uh. Uh. Mm. Oh.
A?
E.
A?
Mm. E. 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 Włosy mi tak wypadają ze stresu.
A? E, a?
Dostawa psiej karmy?
E, ale my nie mamy psa.
Ej, o, tylko takiego pluszowego.
A?
Ej, och, pa.
Przepraszamy. Karma dla psów, serio? To tylko zabawka.
Czekaj! Och, och. Mam nadzieję, że tata jeszcze nie wrócił. Hej, chodź tu. O tak.
Uh-huh. Huh.
Gdzie mogę to schować?
Huh. Oh. Uh. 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 Mm.
Idealnie.
Oh, hey.
Chcesz iść na spacer? Hmm? Idziemy.
Mm. Mm?
E... O nie! Chyba będę musiała znaleźć dla Sary nowy dom.
Mm. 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 Te płatki z promocji mają dziwny smak, mm, ale mi smakują.
Oj. O. O, co? O. Patrz, to nasz sąsiad. Dzień dobry, panie Smith.
Dzień dobry, witam. Kupiliście psa?
<laughs> Tak!
Gratulacje!
<laughs> Dziękuję. Idziemy. E?
Ah.
O!
Cześć, Lili.
Hej, tato.
Spacerek?
E, mm, e, ech.
Bardzo dobrze. Nie ma to jak świeże powietrze. O.
O nie, tata na pewno nas teraz przyłapie.
Co to jest?
Mm, nie wiem, to na razie. O, pa, tato!
Papa?
Uh. Oh. Oh.
Nie, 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 czekaj. Stój, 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 stój. Padam. Sprzątanie. Gorzej być nie mogło.
So let's move our bodies. So let's move our bodies. Ooh. Ooh.
Zrobione.
Wow, czy ty sprzątasz? Co ci się stało? <laughs>
Ech.
O, dzień dobry, sąsiedzie. Witam. He, twoja córka to zgubiła.
Och, ja nie mam psa.
Hmm?
Ja nie mam psa.
Hmm, no, my nie mamy psa. Co?
Oh.
A? Co to było?
O, on ją kocha, a ona wyprowadziła się do innego miasta. Tak daleko. Co się z tobą dzieje? Jutro dzwonię do weterynarza.
Czuję się, jakbym wariował. Dzień dobry! Gdzie jest ta dziewczynka? Eee...
To do mnie, bolą mnie plecy. Zapraszam.
Hmm? Co się stało? Hmm? E, o, doktorze, czy wszystko w porządku? Ogon jest lekko uszkodzony, ale nic jej nie będzie. Do widzenia! Ogon?
Oh.
Och, Sara.
Uh-huh. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, not what you expect. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, nevertheless, you deserve the best. Uh-huh. Uh-huh.
Leć, abort.
O. Hmm? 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 Wasz pies wczoraj wył i nie mogłem przez to spać. My nie mamy psa! Daj nam spokój! Ale wasz pies... Puh. Wow. O, a. Hmm? Zabawka dla psów? Wiedziałem, że Lili coś ukrywa. Pachnie psem.
He? Co się stało, tato?
Hmm. A? Aha. Mam cię! E, mm,
Wszystko okej?
jasne. E.
E.
Ooh.
Hej, gdzie jesteś?
Um.
Dzień dobry, kochany piesku.
Huh?
Lili, obudź się! No dalej, Lili! Wstawaj, Lili, wstawaj, wstawaj! Dzień dobry, Lili!
Dzień dobry, tato.
Hmm? Stój! Aha. Ha? A?
E, tato, co się z tobą dzieje?
Hmm? A? Chyba się nie wyspałem.
Sara, gdzie jesteś? Tu jesteś!
Hmm. Hmm. Hmm?
Poczekaj!
Hmm? Hmm. Aha! Wiedziałem!
O, o nie!
Przez cały czas mnie okłamywałaś!
O, przepraszam, tato!
Nie wolno okłamywać rodziców!
To nie fair!
No chodź, no chodź! Dalej! Idź sobie! Mm. No dalej! Idź sobie stąd! Idź! No idź! A? Czekaj! Piesku? Hej, zaczekaj! Zgubiłem ją. Eee, um,
Jak mogłeś ją zgubić?
e.
Tak bardzo tęsknię.
Hmm? A, hmm? Nie macie psa!
Tak, nie mam psa. Już nie.
Co?
Ale to była długa podróż.
O!
Witaj! Och, ale jesteś śliczna. Wiesz, moja córka naprawdę chce mieć pieska. Chodź ze mną, no chodź.
Och, dzień dobry.
Hmm? Pies? Przecież nie mają psa! Ech, och, przepraszam.
Tato, ona była ze mną szczęśliwa.
O, o skarbie. A?
Ach, mój piesek.
A, o.
Ach.
Ta psina szuka domu. Może ją przygarniemy.
Tato, proszę.
Mm.
<laughs> Oj, no dalej.
Ej, dobrze, dobrze.
Yeah!
O.
Dziękuję. Chodźmy na spacer. <laughs> Idziemy.
Ej. Mm.
Fu, ło.
O?
Ach, kochanie.
Co? To bardzo smaczne. Mm.
Ty kłamco! Dlaczego nie potrafisz się domyślić? To koniec.
O. O. I znów to samo. Ha? Kici, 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 hej. O, ale jesteś słodka. O, szuka domu. To lepsze niż dziewczyna. A! A, a, kim jesteś? A, no nic, chciałem, co mam. Pewnie jesteś głodna. Okej. Okay. O, Ann, tęsknię za tobą. A. Mua.
A. Na, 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 na.
Hey, you sneaky cat, what do you want from me?
Hej, kocie, czego ty ode mnie chcesz?
You're driving me mad, me for snacks to eat. Chocolate bars and cookies, peanut paste. So many yummy treats you have refused to taste.
O. Aha.
Meow, meow, every day, hungry cat, please go away.
O. Spokojnie, zaraz wracam. Czekaj tu.
Hmm, nie lubię zamkniętych drzwi.
Hmm, chyba ktoś też chce się wykąpać. No chodź tu do mnie. Hej.
Miau. Koci Boże, za jakie grzechy? A tyle układałam to futerko.
Mhm.
Muszę sobie poprawić humor. To mi przeszkadza. Zrobię tu dziurę. To najlepsza rozrywka. Mój najdroższy.
Widziałeś mój telefon? O, moja kicia.
To najlepsze, co mnie dzisiaj spotkało. Miau.
Lili, zwariowałaś? To moja ukochana rybka. Nie waż się podchodzić do Patryka.
To ja jestem twoim ukochanym zwierzątkiem. Miau, wypuść mnie.
Chcesz wejść?
Miau, miau. Wow, w sumie już nie chcę.
Głuptas. O,
Hej, paczuszka.
o, dziękuję. O.
O, miau, to najlepszy karton na świecie.
Mm.
Ekstra, idealny dla mnie.
Dobra, oddam je do sklepu. Mm.
Life is perfect. Da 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 da. Never the last. La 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 la.
O.
Life is perfect.
Mm.
Da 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 da. Not what you expect. La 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 la. Life is perfect. Da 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 da. You deserve the
Teraz to się czuję jak ryba w wodzie. Uwaga, Nemo!
<laughs> Chodź tu do mnie, żartowałem. O, ale ona sobie słodko śpi. Chciałbym być Spidermanem. No. Mm. Siedź. No dalej. O. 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 O.
Nie uda ci się.
O. O. Mm. O. Ja! O.
Kto to?
Proszę, wybacz mi. Źle zrobiłam. Wrócisz do mnie?
Han?
Aha. O, ale słodka kicia. O.
Jest mój.
<laughs> Może kawki?
Okej, to dla ciebie.
Już nie żyjesz.
Zabawna jesteś. <laughs> Wiesz co, cieszę się, że wróciłaś.
Chris, ja też się cieszę.
O,
Och! Kto jest słodką kicią?
urocza jest.
O, cudowna kicia.
O.
Cudowna kicia, to co powiesz na to?
Och!
A, co to za hałas?
Och!
Lili! Niedobra z ciebie kicia. Bardzo, bardzo niedobra.
Ach, już dobrze, tylko się bawiła. Co tu tak śmierdzi? Fu!
To nie ja. Skąd ten smród? A.
Fu!
Fu! Coś ty zrobiła? Co to jest?
Chris, to tylko kot. Posprzątam to. Same szkody z tym kotem.
Diablica z niej, wiedziałam. Miau.
Och, nie do wytrzymania. Muszę to teraz wyprać. Głupi kot. Och. Ach. Hm. Chcesz wojny? To będziesz ją miała. Hm. Chris, pasujemy do siebie. Tylko ty i ja na zawsze.
Ja też cię kocham.
O!
Miau. Nie pozbędziesz się mnie.
O, o, kicia.
Och! Och!
O, o, możemy razem obejrzeć film.
Z przyjemnością. Mam dość tego kota. Hm.
Ann, babcia potrzebuje mojej pomocy. Wrócę jutro rano. Zaopiekuj się moją kicią.
Nie martw się, zajmę się nią jak należy. Papa!
Pa!
Ach, dobranoc, Ann.
Miau. No to zaczynamy imprezę.
Ach, kto tu jest? Chris? To ty?
Miau, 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 miau.
Och, może muzyka mnie trochę uspokoi. Wow, dobrze się ruszasz.
O, Lili, idź mi stąd! Och, co za okropna noc! Nie cierpię tego kota! Ech, ech, nie mam innego wyjścia. Tak, sukces. Dobrze, że oglądamy memy z kotami. E, Chris?
Dzień dobry, Ann. Dzień dobry, Lili.
Chris, awsik, awsik!
O.
Mam alergię na tego kota. Musimy się go pozbyć.
A, rozumiem.
Och, Chris!
Mm. <laughs>
Chris, liczę, że podejmiesz dobrą decyzję.
A, a, sorka, Lili, ale nie mam wyjścia.
O, hej, ja z ogłoszenia. Czy nadal sprzedajesz kota?
Co? Ma na imię Lili, lubi oglądać telewizję.
Lili jest bardzo śliczna.
Czesz jej futerko, czyść ząbki i obcinaj pazury, proszę. I nie zapomnij jej karmić.
Papa, Lili.
Smacznego, Lili.
Lili? O.
Hej, Kiciu, bawimy się. Uuu! No dalej. Uuu!
Ach, tak, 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 wygrałam. E? Och. Miau. Chris. Ajaja! Chris, no weź.
Wystarczy.
Ach. Och, Chris, mam coś dla ciebie.
Daj mi spokój, Ann. O. O. Lili! <laughs> Tęskniłem za tobą! Ale, Ann, co z twoją alergią?
A, nie przejmuj się tym. Zrobimy sobie zdjęcie.
A.
Och, Chris, cieszę się, że jesteśmy tu wszyscy razem.
A. Tak, ja też.